Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Nazywam się Ignacy Nowodworski, a dziś pokażę, jak zrobić ożywiony portret. Pewnie zastanawialiście się, co by było, gdyby ożył któryś z Waszych rysunków. Ja pokażę Wam sposób na to, żeby sobie z tego spróbować. No dobrze, co będzie potrzebne? Na pewno będą potrzebne jakieś narzędzia rysunkowe. Ja tutaj mam markera, ale mogą być kredki, mogą być pisaki. Będą potrzebne nożyczki. Oczywiście będzie potrzebny jakiś papier. Będzie też potrzebny telefon. Po co? Dowiecie się. No dobrze, zaczynamy od tego, żeby sobie wyrysować jakiś portret na kartce. Ja postanowiłem, przygotowałem tutaj coś wcześniej, potem to pokażę, a teraz szybko narysuję jakiegoś pirata z papugą na ramieniu. I biorę się za rysowanie. Najlepiej, żeby ten portret był mniej więcej taki naturalnej wielkości, czyli mam tu dosyć sporą kartkę. Postarajcie się, żeby ta twarz była wystarczająco duża. No dobra. Mam już oczy i nos pirata. Ten wcześniejszego mam w takiej kapitańskiej czapie, więc żeby nie było tutaj jakiegoś zamieszania, może ten będzie troszeczkę niższy rangą i będzie miał na głowie jakąś chustkę. Na pewno jakieś braki w uzębieniu spowodują, że będzie bardziej wyglądał zawadiacko. Zapewne kolczyki, bo piraci miłują się w biżuterii. I ten, ponieważ lubi jeszcze egzotyczne ubrania, będzie miał taką kryzę, która zapewne jest hitem mody pirackiej, aczkolwiek może niespecjalnie sprawdza się na statku. Będzie towarzyszyć mu papuga, która będzie wypowiadać najtrudniejsze kwestie.
I będzie miała trochę wredne spojrzenie. To zaraz się okaże, jak do tego dojdzie. Oczywiście wasz rysunek może być w kolorze. Co się stanie tutaj z okiem, to zaraz się dowiecie. Ta papuga jest dosyć wychudzona. Na ramieniu pojawiają się jakieś tatuaże, bo piraci te tatuaże też lubią. No dobra, jak ten portret ożywić? Jak ożywić tego kapitana pirackiego z jednym okiem? Jak ożywić tego skromnego ninja? Zaraz się dowiecie. Zaczniemy od ożywienia papugi. Wycinam otwór. Wcześniej, zastanawiając się nad tym zadaniem, przygotowałem odpowiednie filmiki z moimi oczyma, które się poruszają. Montując filmik do papugi, uzyskam efekt, jakby obserwowała, co się dzieje na statku. Więc w ten sposób możecie uzyskać dość ciekawe efekty. A jeżeli zrobicie to z dźwiękiem, jestem jednookim piratem.
To nawet usłyszycie dość niepokojący śmiech pirackiego kapitana.
Haha, jestem jednookim piratem.
W ten sposób możecie ożywić swój rysunek. Zabawa jest z tym przednia. Ja zaraz jeszcze, wykorzystując filmik z parą moich oczu, ożywię tego ninja. Tak jakby właśnie rozglądał się. Więc zachęcam do tego, żeby wykorzystać w ten sposób telefon i wasze rysunki po to, żeby stworzyć niepowtarzalny, ożywiony portret. Bardzo dziękuję. Oczywiście jeszcze ważna sprawa, że galeria teraz organizuje konkurs Brum. Więc warto też sprawdzić, jeżeli macie 6 albo 9 lat, co ciekawego dzieje się, jeżeli chodzi o ten konkurs.